W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Duchu Święty, natchnij mnie. Miłości Boża, pochłoń mnie. Na właściwą drogę skieruj mnie. Maryjo, Matko moja, spojrzyj na mnie. Z Jezusem błogosławcie mnie. Od wszelkiego złego, od wszelkich złudzeń, od wszelkich niebezpieczeństw zachowajcie mnie. Amen. Święty Janie Pawle II, módl się za nami. Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym dniu naszych rekolekcji. Zmierzamy się z kolejnym zdaniem z naszego aktu poświęcenia, które brzmi: by moje serce, moja rodzina, parafia, ojczyzna i cały świat były rzeczywistym królestwem Twojego Syna i Twoim. Chciałabym, żebyśmy najpierw sobie wyobrazili, cóż to znaczy, że coś jest królestwem Jezusa Chrystusa i Maryi. Kochani, Królestwo Boże to miłość, sprawiedliwość, pokój i radość w Duchu Świętym. A więc jest wolą Boga, aby w Twoim sercu, potem w Twojej rodzinie, w Twojej parafii, w Twojej ojczyźnie i na całym świecie właśnie takie owoce Ducha Świętego były obecne. Pokój, miłość, radość. I kiedy oddajesz się Matce Bożej, to to, co już też sobie mówiliśmy we wcześniejszych dniach, ona Ciebie poddaje pod dłuto Ducha Świętego i tam w głębi serca, w świątyni Twojego serca zaczyna się obróbka. I najpierw przemienia się Twoje serce, ale wkrótce zaczniesz zauważać, że zmieniają się Twoje postawy, Twoje zachowania. Może nawet nie tyle Ty to zaczniesz zauważać, co ludzie, którzy są dookoła Ciebie. Ja muszę przyznać, że już mam tą radość, że już nie jedna osoba mi powiedziała, że wiesz, Ania, Ty to się trochę zmieniłaś. Na lepsze. Bardzo się z tego cieszę i wiem, że to nie jest moją zasługą, tylko jest to zasługą tego, że oddałam się Matce Bożej i że ona mnie kształtuje. Od różnych osób słyszę świadectwa, że po oddaniu Matce Bożej przemieniają się relacje w domu, przemieniają się relacje z mężem, z dziećmi, zależy, które były trudno. Zaczyna tam wchodzić miłość Boża, zaczyna tam wchodzić pokój, zaczyna pojawiać się przebaczenie, wyrozumiałość. Dalej Matka Boża będzie Ciebie prowadziła do tego, abyś oddziaływał na środowisko, w którym żyjesz, a więc między innymi Twoja parafia, społeczeństwo, środowisko właśnie, w którym jesteś, a w ten sposób będzie się przemieniała Twoja i moja, nasza ojczyzna, nasz kraj, a w konsekwencji świat.
Matka Boża, kształtując nas, będzie nas prowadziła do aktywności, do tego, abyśmy chcieli oddziaływać swoją osobą, swoim postępowaniem, swoim zachowaniem na innych. Nasze życie nie będzie koncentrowało się tylko na mnie, na moich potrzebach, na moich sprawach, nie będzie takie egoistyczne i egocentryczne, tylko będzie chciało mieć pozytywny wpływ na tych, którzy są obok mnie. I nie swoją mocą będziesz tej zmiany dokonywał, ale mocą Ducha Świętego, kiedy oddasz się Maryi.
Kochani, żyjemy tu i teraz. Żyjemy w konkretnych warunkach historycznych, w takim kraju, w takim społeczeństwie, w takim kościele, w takiej parafii, w takim domu. To są wszystko konkretne warunki naszego życia. Ale Pan Jezus wzywa nas do tego, abyśmy próbowali zmieniać ten świat. Nie tylko akceptować go jako coś dobrego albo trudnego, co nas w życiu spotyka, ale żeby dążyć do tego, aby ten świat stawał się coraz bardziej lepszy, czyli żeby coraz bardziej stawał się królestwem Jezusa Chrystusa. Nie żyjemy w izolacji. Nikt z nas nie jest samotną wyspą. Nikt z nas nie jest oddzielony zupełnie od innych ludzi. Wszyscy żyjemy w relacjach z innymi. Jeden człowiek byłby czymś absolutnie dziwnym i nie do pomyślenia. Może często na co dzień nie zdajemy sobie z tego sprawy, ale tak naprawdę całe nasze życie jest przeniknięte relacjami z innymi. Albo są to relacje realne w domu, ale bardzo często teraz też to są wasze relacje w internecie. Zawsze dbajcie o to, żeby te relacje były jak najbardziej budowaniem Królestwa Bożego. Jak to zrobić? Powiem w bardzo prosty i może banalny sposób. Bądźcie dobrzy. Bądźcie dobrzy, łagodni, wyrozumiali dla innych. Tę drogę pozostawia nam Jezus. Bądźcie dobrymi ludźmi, starajcie się być dobrymi ludźmi dla innych ludzi. I w ten bardzo prosty sposób będziecie wyrażali waszą miłość do nich i w ten sposób nasze relacje społeczne, zaczynając od naszej rodziny, a kończąc na naszej ojczyźnie, będą się powoli zmieniały. Bądźcie dobrymi.
Dzisiejszy temat to wielkie zadania przed nami, by moje serce, moja rodzina, moja parafia, <laughs> Polska i cały świat były królestwem Pana Jezusa i Maryi. Tylko właśnie chyba jest dobre tutaj stopniowanie, bo jeśli moje serce nie będzie królestwem Pana Jezusa i Maryi, to gdzie pójść dalej? Gdzie tam rodzina, parafia, świat cały? Trzeba zajrzeć do swojego serducha po raz kolejny już w tych rekolekcjach. Dzisiaj wydaje mi się, że trzeba poszukać, co znaczy, że moje serce ma być królestwem Pana Jezusa i Maryi. Więc szukajmy. Królestwo Boże. Ewangelia Świętego Mateusza, rozdział 5, werset 3. Zajrzyjcie. Błogosławieni ubodzy w duchu, bo ich jest Królestwo Niebieskie. Mamy pierwszy trop. Ubodzy w duchu, ich jest Królestwo Niebieskie. Jest takie żydowskie pojęcie anawim, ubogi Jahwe. I to znaczy, że jest to człowiek zmarginalizowany społecznie, ubogi duchem, od którego nic nie zależy, z którym nikt się nie liczy. Ale ten człowiek wie, że wszystko, co ma, zależy od Pana Boga, że każdy dzień, każda minuta, każda chwila zależy od Pana Boga. Żyje na łasce Pana Boga. Błogosławieni ubodzy w duchu, bo ich jest Królestwo Niebieskie. Zobaczcie, całe rekolekcje mówimy o tym, żeby żyć w relacji z Jezusem Chrystusem. Zróbcie wszystko, cokolwiek wam powie. Oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według słowa Twego. Nic ze mnie, wszystko z Ciebie. Jak bardzo nie lubimy nic nie znaczyć, jak nie lubimy, żeby się z nami nie liczono. Nie liczono się z naszym zdaniem, żeby ktoś nas tak potraktował jak wiatr. Czy możemy nic nie znaczyć dla tego świata, a znaczyć wiele dla Pana Boga? Błogosławieni ubodzy w duchu, bo ich jest Królestwo Niebieskie. Czy czasami Pan nie sprowadza nas w ubóstwo duchowe, że ktoś nas potraktuje właśnie jak powietrze, żeby dać nam Królestwo Niebieskie, żebyśmy się z tym mogli pogodzić, żebyśmy mogli wyrzec się miłości własnej, że tak mi na sobie zależy, ktoś mnie tak potraktował, ja jestem tak ważny, a ktoś nie potraktował mnie jak ważnego. Jestem zupełnie nieważny. Ubogi jestem. Czyli cała moja nadzieja jest u Boga. Myślę, że dużo łatwiej nam przychodzi, jesteśmy w stanie zaakceptować ubóstwo materialne. Ubóstwo duchowe to wyrzeczenie się nawet tego, czego nie mam. Moje serducho nie ma być uwiązane do niczego, co pochodzi z tego świata.
Zarówno do tego, co materialnie posiadam, jak i tego, co nie posiadam, gdzieś w marzeniach. Jestem tak przywiązany do czegoś, co mógłbym mieć, że moje serce nie jest wolne. Ale też moje serducho jest wolne od miłości własnej. Nie jestem przywiązany do mniemania o sobie, do tego, co o mnie ludzie powiedzą, co o mnie pomyślą. Może czasem palnę głupstwa, może czasem kogoś nie obchodzę, może moje zdanie się nie liczy. No i co z tego? Tak żyła, tak działała Maryja. Mówiła, no i co z tego? No i co z tego, że może moje dobre imię jest nadszarpnięte, bo nie wiadomo skąd się wzięło dziecko. No i co z tego, że nie realizuję siebie, własnych planów. Realizuję plany Pana Boga. Wola Pana Boga jest najlepszą rzeczą dla mnie. Czy chciałbyś, chciałabyś dzisiaj zostać anawim, ubogim Jahwe? Nic nie zależy od ciebie. Wszystko zależy od Niego. Błogosławieni ubodzy w duchu, bowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Jeśli twoje serce jest ubogie, do twojego serca należy Królestwo Niebieskie, a później jest twoja rodzina, parafia, Polska i świat cały.
Pierwsze zdanie, kochani, z traktatu świętego Ludwika, które zawiera też w sobie jakby całość w ogóle tego jego przesłania, jest takie, że Pan Jezus przyszedł na świat przez Najświętszą Maryję Pannę i przez nią chce On w świecie panować, czyli że Jezus jest królem. I każdy król ma władzę, czyli każdy król sam decyduje, w jaki sposób będzie panować. Jezus wybrał sposób panowania, to jest panowanie przez Maryję. I zobaczcie, zaczyna się to wszystko w sercu. W sercu się rozgrywa najważniejsza walka. Jest nam ukazane przez Pana Boga niepokalane serce Maryi jako ratunek, jako droga. Właśnie dlatego, że w sercu się wszystko rozgrywa. Jeżeli twoje serce się rozpali, jeżeli w twoim sercu zapłonie ogień, jeżeli będziesz dbał w swoim wnętrzu, dbała o tą relację z Maryją, o to rozpalenie miłości, żeby ta relacja była żywa, żeby ta obecność była konkretna, codzienna, że codziennie poświęcać czas na to, żeby budować tą więź, to twoje serce zapłonie. Ogień zapłonie. Serce Pana Jezusa i serce Matki Bożej są zawsze ukazywane z takim płomieniem, które z nich się wydobywa, bo to są serca, które płoną miłością. I takie będzie też i twoje serce. I ono będzie promieniować, rozpalać, zapalać innych. I zapali najpierw twoje najbliższe otoczenie, rodzinę, będzie oddziaływać na innych. Inni będą widzieć, że coś się w tobie odmieniło. Później to promieniuje na te rzeczywistości, w jakich jesteśmy, na parafię, na pracę. Ja dzisiaj jestem Kochani, mieszkam w miejscowości tutaj pod Poznaniem, w parafii, gdzie budujemy nowy kościół. Tak się wiele dzisiaj słyszy w różnych miejscach świata, Europy, burzy się kościoły, a my tutaj budujemy kościół. Wiecie dlaczego? Bo ten, który jest, jest za mały. Bo coraz więcej ludzi u nas tutaj w parafii chodzi do kościoła. Coraz więcej, nie mniej. Coraz więcej ludzi. Nie mieścimy się, budujemy większy kościół. I to jest cudowne. I to właśnie jest parafia Matki Bożej Fatimskiej. Właśnie Matki Bożej Fatimskiej. W ogóle przepiękne, cudowne miejsce parafia Matki Bożej Fatimskiej w Koziegłowach. Zapraszam Was, jeżeli kiedyś będziecie mieć okazję, przyjedźcie i zobaczcie, będziecie pod wrażeniem, jak tutaj pięknie jest, jak tutaj wszystko kwitnie. I kochani, więc jeżeli nasze serce się rozpali, to będzie oddziaływać na naszą rodzinę, na parafię, na otoczenie. Potem się to przekłada, te iskry wychodzą i cały kraj może być przemieniony. A jak przemieniony będzie cały kraj, to będzie promieniować też poza granice. I to jest piękne. I tego życzę. I tego pragnął Maksymilian, który mówił, zdobyć świat dla Niepokalanej. Tak, ale najpierw pozwól, żeby Jezus zdobył dla Maryi Twoje serce. Od tego wszystko się rozpoczyna. Pozwól na to, żeby miłość Jezusa do Maryi zdobyła Twoje serce, żeby w Twoim sercu zapłonął ten ogień miłości do Maryi, który płonie w sercu Jezusa. Jeżeli na to pozwolisz przez ten akt całkowitego oddania. Jeszcze raz to podkreślam, że oddanie się że oddając się Maryi, oddajemy się miłości Jezusa do Maryi, że pozwalamy na to, żeby miłość Jezusa do Maryi żyła w nas. Jeżeli na to pozwolisz, to ten Twój ogień, ta iskra będzie zapalać, promieniować, zarażać w pozytywnym tego słowa znaczeniu innych. I to się będzie rozprzestrzeniać. I niech tak się wydarzy, niech tak będzie. Niech ten cały świat zapłonie miłością do Matki Najświętszej, a przez nią niech Pan Jezus będzie znany i kochany przez wszystkich. Niech tak się nam wydarzy. Dzięki, kochani, za dzisiaj i do zobaczenia jutro. Szczęść Boże.